Okej. Teraz usiądź wygodnie i rozluźnij się. Oddychaj głęboko, powoli i swobodnie. Robiąc wdech, być może zauważysz, jak płuca się rozszerzają. Robiąc wydech, zwróć uwagę, jak rozluźniają się mięśnie. Wdech to przypływ, który rozpuszcza, a wydech to odpływ, który wypłukuje całe napięcie. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy. Nie musisz nic robić. Poczuj, jak twoje ciało znajduje oparcie. Podpiera je to, na czym siedzisz lub leżysz. Krzesło, mata, podłoga lub trawa. Ziemia bez problemu przyjmuje cały twój ciężar i unosi cię z łatwością. Teraz usiądź wygodniej, z szeroko otwartymi uszami. Zauważ każdy nowy, pojawiający się dźwięk instrumentów orkiestry. Łatwo usłyszeć ich początki, trudniej dostrzec, gdzie się kończą. Pamiętaj, że każdy dźwięk to oddech grającej osoby.
Bądź świadom otaczającej cię przestrzeni dźwiękowej. Nie tracąc orkiestry z pola uwagi, dostrzeż też inne dźwięki. Rozejrzyj lub lepiej rozesłysz się wokół. Usłysz, co brzmi z twojej lewej strony. Posłuchaj strony prawej. Sprawdź, czy są jakieś dźwięki za tobą. A teraz usłysz swój oddech. Oddechy są jak fale. Wdech to przypływ, który rozpuszcza, a wydech to odpływ, który wypłukuje napięcie. Wyobraź sobie, że jesteś w stanie usłyszeć cyrkulację tych wszystkich płynów, które są twoim ciałem. Krew w tętnicach porusza się z prędkością około 25 cm na sekundę. Przypomnij sobie, że ciało w większości składa się z wody, która jest w ciągłym ruchu, transportuje i rozpuszcza substancje. Wyobraź sobie, że słyszysz wszystkie te procesy. Przełknij ślinę. Jeśli masz taką możliwość, weź łyk wody. Woda jest uniwersalnym rozpuszczalnikiem. Większość cieczy może rozpuszczać zawarte w nich substancje, ale uważa się, że woda ma największą zdolność rozpuszczania ze wszystkich. Jest zatem idealnym mechanizmem do reorganizacji substancji i materii.
Teraz wyobraź sobie, że jesteś zanurzony. Lub jeśli masz taką możliwość, zanurz się naprawdę. Wyobraź sobie ciepłą wodę, która jest na zewnątrz i wewnątrz ciebie. Być może jesteś w stanie poczuć, jak swobodnie przepływa i rozpuszcza twoje ciało, jak faluje łagodnie wraz z oddechem. Wdech to przypływ, który rozpuszcza, a wydech to wypłukujący napięcie odpływ. Wyobraź sobie, że woda przepływa i rozpuszcza palce stóp, stopy, pięty, kostki i łydki. Gdy tylko zauważysz rozpraszające myśli, wróć do tego doświadczenia. Woda przepływa przez twoje nogi, rozluźnia mięśnie i usuwa napięcie. Teraz płynie wyżej do kolan, ud, miednicy i talii. Wszystkie stresy, wszystkie twoje sprawy rozpływają się wraz z działaniem wody, która przepływa i rozpuszcza teraz brzuch i dolną część pleców. Wyobraź sobie dalej, że woda przepływa przez klatkę piersiową i górną część pleców, że przenika swobodnie jak dźwięk lub oddech. Wdech przypływ rozpuszcza, wydech odpływ wypłukuje twoje plany, ambicje i cele. Usuwa całe napięcie chwila po chwili. Przepływa i rozpuszcza twoje barki, ramiona, łokcie do dłoni i palców.
Kolejno przepływa delikatnie przez szyję i gardło i płynie dalej. Rozluźnia się żuchwa, górna szczęka, okolice nosa i oczu. Poczuj, jak woda dociera do czubka głowy. To moment, kiedy możesz poczuć ciepło i swobodę. Woda powoli i łagodnie przepływa przez całe twoje ciało, które nigdy nie było ograniczonym skórą ciałem stałym. To ten moment, kiedy możesz wyobrazić sobie, że roztapia się, rozpuszcza i rozpływa to całe wrażenie indywidualnej odrębności, jak niepotrzebne napięcie. Czy ta woda jest wewnątrz, czy na zewnątrz? Czy ten oddech jest wewnątrz, czy na zewnątrz? Czy dźwięk, który słyszysz, jest wewnątrz, czy na zewnątrz? Wszystko jedno. Życie wraca do wody.